Dla większości z nas pokój to spokój. Najczęściej słyszę: daj mi święty spokój. Ale spokój nie jest święty. Święty jest pokój. Spokoju święci nie zaznawali. Wręcz przeciwnie. Życie jest pełne problemów, pokus, niepewności i nie da się ich uniknąć. Prawdziwy pokój wynika tylko i wyłącznie z pewności posiadania relacji z Bogiem i trwania w Jego łasce. Taki jest pokój pański, który przewyższa wszelki umysł, bo jak mówi święty Paweł, tenże pokój przewyższa wszelką radość pochodzącą z ciała lub rzeczy materialnych. Pokój pochodzący od Pana Boga jest jak balsam, uspokajający wewnętrznie człowieka. Napełnieni nim czujemy się bezpieczni wśród otaczającego nas świata pełnego niepewności, również co do przyszłości. Zaznając Bożego pokoju, stajemy się niczym ocean. Na powierzchni mogą toczyć się burze, ale głębia jest spokojna i nic jej nie porusza. Bo niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. Wyznania świętego Augustyna. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój. A wprowadzać pokój to czynić nasze życie prostszym i prawym, łagodzić sytuacje nieprzyjemne i konfliktowe. Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat. Ja wam daję. Święty Paweł w liście do Filipian powiedział: a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Takiego pokoju życzę sobie i wam.